Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i kobieta młoda. Byłem sobie kiedyś komandosem i byłem tak, zobacz sobie, tak na plecach pisane mam.
Rozjebany nosem.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Byłem w Kosowie, była dziewczyna młoda. Nie wiedziałem kiedy ciebie zobaczyłem. Jak mi potki spadły. Zobacz, Kosowo 2006. Okej, siemano ludzie, siemacie.
Pozdrowienia dla Kosowa.
Pozdrowienia do Kosowa od Andrzeja Mleka, siemacie.